Któż z nas dorosłych z chęcią nie cofnąłby się do czasów dzieciństwa? Dziś w Kolbudach obchodzimy Gminny Dzień Dziecka. Zapraszamy wszystkich dorosłych i oczywiście dzieci na relacje z tego wydarzenia.
Rzeczywiście to jest jeden z piękniejszych dni w roku. Dzisiaj mamy Gminny Dzień Dziecka. Jak widać w tej chwili ponad 1000 maluchów, a ile ich będzie do 18, trudno powiedzieć. Chciałbym, żeby były wszystkie i chciałbym, żeby właśnie się podobały. Te zamki dmuchane, te karuzele, te kolejki na szynach, wata cukrowa, piłeczki, żeby było co wspominać, żeby przetrwały z tym dobrym wspomnieniem do następnych świąt, oczywiście najważniejszego Dnia Dziecka.
No oprócz tego, że tutaj bardzo fajnie jest, to jeszcze dostaliśmy lody, dostaliśmy soczki i grześki.
Mi się tutaj najbardziej podoba zjeżdżalnie i zamek dmuchany.
Dla nas tutaj są fajne zjeżdżalnie. Najlepiej nam się zjeżdża na tych dużych, bo tam jest dłuższy zjazd i najlepiej jest, bo tam skaczemy też.
Najbardziej cieszę się, że nie było lekcji, a najlepsze atrakcje podobały mi się nadmuchiwane zjeżdżalnie i grześki, lody, wata cukrowa.
Byliśmy, jesteśmy dziećmi, a więc wszystkim najlepsze życzenia. Najmłodszym cudownych wakacji, mało zajęć w szkole, a jeśli to samych przyjemnych, o właśnie takiej waty cukrowej przez cały rok. Dzisiaj mają dyspensę na wszystko, niech szaleją, ale to jest jeden z ważniejszych dni, a więc w gminie Kolbudy jest kontynuowany przez praktycznie całe lato. Najlepszy przykład już w sobotę 4, mimo że będzie to 3 dni po oficjalnym Dniu Dziecka, na 15 miejscowości w 7 festyny, jasne tylko dla dzieci i młodzieży. A więc w imieniu pań i panów sołtysów również tam zapraszam wszystkich.